Dzień dobry, Tomasz Stawiszyński. Dzisiaj Państwa gościem jest Agnieszka Żądło, reporterka, dziennikarka związana m.in. z dużym formatem i weekendem.
Dzień dobry.
Niedawno wybuchła w Niemczech taka sprawa. Reporter bardzo znany, nagradzany, jeden z najwybitniejszych reporterów młodego pokolenia, Klaas Relotius, został oskarżony o wymyślanie historii w swoich reportażach. Po dłuższym śledztwie okazało się, że wymyślał i bohaterów, i historię. Był to duży szok, bo był to człowiek, który współpracował z jednym z najbardziej prestiżowych tygodników, czyli Der Spiegel. Jak to w ogóle było możliwe, że on przez lata mógł przynosić teksty, które nie miały wiele wspólnego z rzeczywistością, twoim zdaniem?
Mamy więc tak. Mamy młodego, ambitnego reportera. Mamy trudny rynek medialny, gdzie jest duża rywalizacja o newsa, o czytelnika, o tempo, o emocje. Mamy też pewnie presję redaktorów, którzy wymagają, żeby te tematy były mocne.
Mówisz jak Relotius, który właśnie w ten sposób się tłumaczył.
Myślę, że on to sobie tak wyobrażał i to jest jego, i mamy jego pokusę młodego człowieka. Natomiast nie jest to absolutnie usprawiedliwiające, dlatego że nie po to idzie się do zawodu reportera, żeby zmyślać, bo jeśli ktoś chce zmyślać, to może pójść, może zostać pisarzem, może wymyślać historie, tworzyć światy, które nie istnieją i jest na to nisza w świecie twórczym i ktoś taki, kto ma takie ciągoty, powinien w takiej niszy się znaleźć.
Ale wiesz, też w Polsce przecież wybuchła taka dyskusja, oczywiście zachowując proporcje, bo to inny jednak przypadek, po publikacji słynnej książki Artura Domosławskiego o Ryszardzie Kapuścińskim okazało się, że Kapuściński też trochę wymyślał. No, z jedną postać robił z kilku, wprowadzał jakieś figury w rodzaju na przykład psa, którego nie było, po to, żeby historia w jakiś sposób jego zdaniem lepiej wyrażała to, co chciał powiedzieć. No i podzieliło się środowisko reporterskie w Polsce. Jedni twierdzili, że musi być taki bardzo stricte fact-checking w reportażu, a inni, że to jest bardziej literacka forma. Co ty myślisz o tym?
Tak, ten 2010 rok był bardzo przełomowy, jeśli chodzi o postrzeganie roli reportera i o fact-checking. Pojawiła się duża dyskusja. Niektórzy, nawet sam autor Artur Domosławski uważa, że zmarnowana dyskusja, bo bardziej skupiliśmy się na tym, czy można obrażać wielkiego mistrza i Odbrązawiać go, ten jego pomnik, który powstał jeszcze za jego życia, a zmarnowaliśmy okazję mówienia o tym, na ile możemy stawiać pomnik komuś, kto tych faktów nie pilnuje i jak bardzo my, reporterzy żyjący, powinniśmy przestrzegać standardów w opisywaniu rzeczywistości. Środowisko bardzo się podzieliło wtedy. Domosławski został odsądzony od czci i wiary po prostu za to, że próbował taką dyskusję podjąć, bardzo potrzebną dyskusję. Dlatego Kapuściński coraz częściej pojawia się na półce z literaturą piękną, a nie w dziale reportaż. Właśnie dlatego, że te jego opisy były takie literackie, metaforyczne, a zdajemy sobie sprawę, że wiele szczegółów było naciąganych. Podobno reporterzy Maja Hawranek i Szymon Opryszek odkryli, że jedna z postaci, o którą opisał Kapuściński w swojej książce, w ogóle nie istniała. Ty wspominasz o tych mniejszych szczegółach, tak? Takich detalach, które może aż takiego wielkiego wpływu nie miały na samo przesłanie jego książek, ale jednak wprowadzały w błąd czytelnika. I czytelnik, który czyta książkę reportażową, czyta ją po to, bo chce doświadczyć tego, co się działo naprawdę.
No tutaj chyba...
No taka jest definicja reportażu.
No właśnie, bo chyba chodzi o to, żeby konwencja była czytelna, bo jak na przykład sięgamy po książki takich autorów jak Bruce Chatwin albo Nicolas Bouvier, to są ludzie, którzy właściwie też zdefiniowali w jakimś sensie dwudziestowieczny reportaż jako gatunek literacki, to nie oczekujemy od nich tak naprawdę jakiegoś bardzo skrupulatnego relacjonowania faktów, bo oni w sposób otwarty właściwie mówią, że piszą poniekąd literaturę bazującą na ich doświadczeniach, ale jak otwieram gazetę, to chcę wiedzieć, czy tam rzeczywiście wszystko działo się tak, jak jest napisane. Jak mam mieć taką gwarancję, twoim zdaniem?
Bardzo uczciwe podejście zastosował w jednej z swoich książek Wojciech Jagielski, który napisał na początku książki, że że postać, która pojawia się w książce, jest kompilacją wielu postaci. Wtedy reporter jest uczciwy. Też w momencie, kiedy reporter jest w stanie zaznaczyć w tekście, co jest jego przeczuciem, a co jest niesprawdzone i powinien w ramach tej uczciwości wobec czytelnika to zrobić.
Pytasz, co może zrobić czytelnik, tak? I jak może sprawdzić.
No bo zastanawiam się, na przykład istnieją takie redakcje jak New Yorker, które zatrudniają ludzi, którzy każdy tekst sprawdzają w sposób bardzo skrupulatny i tam właściwie każde zdanie jest jeszcze kilkakrotnie przeczytane i sprawdzone pod względem rzetelności. No i powiedzmy, jak bierzemy tego New Yorkera, no to wiemy, że na pewno wszystko, co przeczytamy, jest prawdziwe.
W Polsce nawet w czasach prosperity reportażu na początku lat 90., kiedy takim głównym miejscem publikacji dużych reportaży była Gazeta Wyborcza, nawet wtedy nie zatrudniano fact-checkerów. Tym bardziej teraz jest to nierealne, niemożliwe. Znam jedną redakcję, która stara się to robić, ale jest duży opór z kolei reporterów, bo to nie jest tylko kwestia tego, że sprawdzimy dane szczegóły. Czasem relacja z bohaterem jest tak mozolnie budowana, tak intymna, że kiedy wchodzi w to fact-checker i dzwoni, pytając po raz drugi bohatera, który w bardzo kameralnej atmosferze opowiedział o swoich najbardziej prywatnych sprawach reporterowi, czasem może to doprowadzić do tego, że taki reportaż się nie ukaże, bo bohater może nie być zadowolony z tego, że się sprawdza jego wiarygodność. Więc jest trochę taki opór na próby wprowadzania fact-checkingu.
A jak sam reporter może dbać o to, żeby jego przekaz był rzetelny? No bo jak mówisz o takiej intymnej relacji z bohaterem czy bohaterką, w której także angażujesz się emocjonalnie, no to siłą rzeczy możesz jakoś zakrzywiać obraz i tej osoby, i historii, którą ona ci opowiada. Co robisz, żeby wydobyć się z takiego bardzo subiektywnego punktu widzenia w tekście? Chyba że w sposób świadomy chcesz taki subiektywny tekst napisać.
Reportaż jest ze swojej natury rzeczy gatunkiem bardzo subiektywnym. To nie jest news, gdzie przedstawiamy suche informacje, szczegół po szczególe, tylko opisujemy czyjeś emocje. Kiedy w grę wchodzą emocje, zawsze jest to subiektywne. Wchodzą emocje bohatera, wchodzą emocje reportera, co nie znaczy, że zwalnia nas to z odpowiedzialności ze sprawdzania faktów. To, co da się sprawdzić, bo nie wszystko da się sprawdzić. Czasem bohater opowiada nam historię, gdzie tylko on i jakaś inna osoba była świadkiem, uczestnikiem tego wydarzenia. No i wtedy, jeśli mamy możliwość, no to próbujemy to skonfrontować z drugą stroną. Jeśli te wersje się pokrywają, myślę, że możemy założyć, że jest to Z dużą dozą prawdopodobieństwa prawda. Oczywiście też staram się, ja jako reporterka, sprawdzać pewne rzeczy w takich źródłach oficjalnych. Jeśli ktoś mi podaje jakieś informacje, no to w zależności od tego, jaka to jest informacja, mogę to sprawdzić w instytucjach, mogę w sądzie, w prokuraturze, jeśli to dotyczy jakichś spraw karnych czy cywilnych. Mogę to sprawdzić w urzędach. Można sięgać dalej, można sprawdzać jakieś stenogramy, protokoły, które występują w danej sprawie. No ale najbardziej klasyczne i to, czego zawsze mnie uczono, no weryfikować przynajmniej w dwóch źródłach daną informację. Tak, czyli najlepiej niech potwierdzą coś przynajmniej dwie osoby, dwie, trzy osoby.
Masz jakieś własne kryterium obcowania z takimi tekstami, co do których no tej czysto faktograficznej rzetelności nie jesteś pewna. Takich, które właśnie mieszczą się gdzieś pomiędzy literaturą a reportażem i z którymi właściwie w tym sensie nie wiemy, co zrobić, że nie jesteśmy w stanie, nie wiem, pojechać gdzieś daleko za granicę i dokładnie sprawdzić, czy tam jest tak, jak opisano w książce czy w tekście. Czy polecasz czytelnikom, czytelniczkom, żeby po prostu korzystali z tego i nie przejmowali się tak nadmiernie, czy to jest prawda, czy wyobraźnia, czy nie do końca?
Pytasz o moje doświadczenia jako czytelniczki czy jako reporterki?
Tak, jako czytelniczki, która zarazem jest reporterką.
Mhm. Myślę, że są pewne rzeczy, które sprawiają, że tekst wydaje mi się bardziej wiarygodny. Czy jest to tekst w czasopiśmie, czy tekst w internecie, czy w książce. Na przykład jeśli w książce mamy wpisane nazwisko konsultanta merytorycznego, który sprawdził fakty w książce i podpisuje się swoim imieniem i nazwiskiem, a ma jakiś tytuł albo jest fachowcem w danej dziedzinie, to wtedy myślę, że chętniej zaufam takiej książce. I samo to, że wydawnictwo podchodzi do tego w ten sposób, że zatrudnia tego konsultanta, świadczy o tym, jak poważnie traktuje czytelnika i jak zależy mu, jak zależy wydawnictwu, żeby nie popełnić błędów w tej książce. Też jeśli mamy dużo szczegółów, w danej historii. Myślę, że to też świadczy o tym, że ktoś więcej informacji zdobył, więc być może dłużej pracował nad tym tekstem, bardziej przyłożył się. Nie jest to też gwarancją, no bo jeśli reporter ma bujną fantazję i wymyśla tych szczegółów i po to, żeby ładniej i ciekawiej tekst wyglądał i lepiej się czytał, no bo umówmy się, to też jest dla reportera nie tylko praca z faktami, ale też zabawa słowem, budowanie historii, tworzenie jakiegoś takiego ciekawego obrazka dla czytelnika, żeby to nie tylko ma mieć treść, ale i formę. No, trzeba zaufać.
A ty się kiedyś dałaś na coś nabrać, na jakiś tekst, który później okazał się nieprawdą, albo czy dałaś się nabrać jakiemuś bohaterowi, który bardzo realistycznie przed tobą rozsnuwał jakąś opowieść, ty już przystąpiłaś do pracy nad tekstem albo wręcz tekst napisałaś i potem się okazało, że to wszystko wymyślone.
Dałam się nabrać na fake newsa, który pojawił się w internecie. Padła informacja wymyślona przez takiego włoskiego prowokatora Tomasa Benedotto, który lubił w ogóle takie prowokacje. Wtedy oszukał świat, że zmarła Swietłana Aleksijewicz, laureatka Nagrody Nobla z 2015 roku. I ja sama udostępniłam tę informację, tego newsa. Tego newsa podała główna agencja rosyjska, to jest białoruska pisarka opozycyjna. Po kilku godzinach sama Aleksijewicz zdementowała tę informację, podając, że jeszcze nie. <laughs>
To wiarygodne źródło niewątpliwie w tym przypadku.
No i <laughs> tak. I ja wtedy za nią też przeprosiłam na moim profilu za to, że wprowadziłam w błąd. Jeśli chodzi o mnie, tak, no, miałam wiele razy taką historię, że ktoś próbował namówić mnie na jakiś temat, przedstawiając to zupełnie inaczej niż to wyglądało. Miałam taką przygodę z bezdomnym z Lublina. Ja wtedy robiłam jednocześnie badania socjologiczne i też pisałam już pierwsze reportaże do mojej książki. I on miał ze mną się spotkać i opowiadał mi tak niestworzone historie o swoim życiorysie, łącznie z tym, jakie tutaj ma znajomości w Warszawie. Natomiast kiedy miało dojść do spotkania, na które go zaprosiłam, bo raz spotkaliśmy się w Lublinie, potem on miał przyjechać jeszcze na rozmowę do Warszawy. W ogóle Cały czas mnie oszukiwał, jakby cały czas nie chciał doprowadzić do tej konfrontacji, jednocześnie zasypując mnie wieloma informacjami, które jak próbowałam potwierdzić u jego opiekunek w tej noclegowni, no to w ogóle nie pokrywały się z jego życiorysem, który on wcześniej po przybyciu do ośrodka przedstawiał. A może to wynikało z jakiejś choroby, a nie z jego chęci manipulowania mną. Nie wiem.
Ale zorientowałaś się w porę.
Tak. Tak. I reporter bardzo musi być uczulony na to, bo ludzie wbrew pozorom bardzo lubią o sobie opowiadać i czasem nawet niechcący zniekształcają rzeczywistość z różnych powodów. Czasem chcą się przedstawić w lepszym świetle, czasem po prostu chcą, czasem nie pamiętają, co się działo, czasem po prostu już tyle razy opowiadali daną historię, że uwierzyli w to, co opowiadali, a nie w to, co naprawdę było.
No cóż, to jest chyba dobra rada, mówię o tym sceptycyzmie wobec różnych opowieści, także własnych. Nie tylko dla reportera, ale dla wszystkich.
Tak, bo to jest nie tylko potrzebne, myślę, w pracy reportera, ale w ogóle w rozmowach z ludźmi, żeby gdzieś z tyłu głowy mieć taką lampeczkę, która mówi: porozmawiaj, wysłuchaj, ale zastanów się też, czy to na pewno jest prawda.
Bardzo dziękuję. W życiu. No i z tym Państwa zostawimy. Bardzo dziękuję. Agnieszka Żądło, dziennikarka, reporterka współpracująca z dużym formatem i weekendem między innymi, była Państwa gościem.
Dziękuję bardzo.